Żeby zostać rezydentem, trzeba być przede wszystkim otwartym, bardzo elastycznym i odpornym na to, że sytuacje bardzo często są nieprzewidziane, więc trzeba bardzo sprawnie reagować, no a przy tym zachowywać też kulturę osobistą.
Najważniejsze cechy w mojej ocenie to samodzielność, samodzielność w organizowaniu sobie pracy. Druga cecha, odporność na stres i to bardzo duża odporność.
Wiek w pracy rezydenta zdecydowanie nie gra roli. Jest to zarówno praca dla osób młodych, krótko po studiach, dlatego że mogą dzięki temu poznawać świat, jak i dla osób, które mają już doświadczenia w poprzednich zawodach, bo będą mogły swoje doświadczenie, umiejętności wykorzystać i również sprawdzić się w roli rezydenta.
Jeżeli chodzi o język, tutaj akurat bardziej mi się wydaje, że komunikatywność jest potrzebna. A jeżeli chodzi o znajomość języka, angielski w zupełności wystarcza, żeby sobie poradzić na wszystkich kierunkach. Natomiast oczywiście znajomość konkretnego języka otwiera też wiele innych możliwości i ułatwia tą pracę.